Nie ziewamy, budzimy się, kawusia i let's go.
Dobra. Ale Krystiana tu...
Biegnę!
Dawaj. I dobra, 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 jestem.
O, ktoś przy Maciek, omygy, Maciek, mogę autograf na czole, na
Napiszę pozdro.
A ja?
brzuchu?
Pozdrawiam.
O! Moja noga utknęła w windzie.
No, to nie problem. Kiedyś wróci. Mhm.
Zaraz epicza chwila. Pam, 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 pam. No nie! <laughs> Kupiłem tylko tabletki i confirm kliknąłem znowu.
A ja mam tylko lockpiki.
Okej.
Pa, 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 pa.
Kto wyłączył? Ja blokowałam.
Pa, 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 pa.
O, pa, pa, pa.
Bo w dzisiejszym odcineczku zobaczymy, co Goblin zrobi nam, jak go zapytamy o drogę. Zgadzacie się?
A poczekaj, a co potrzebujemy dla tego goblina?
Mini goblina, którego masz na ramieniu.
A nie, go zostaw.
No, ale to on poszukiwuje go pewnie.
Co się tam tak lampisz na mnie? Widzę cię.
Krystian?
Tak, widzę cię. Maciek, stań tu, stań tu, zobacz.
<laughs> Przecież go widać.
Tu, on jest straszny.
Aha, no. Nie widać cię, Krystian. Wcale, a wcale.
Ej, bo ja mam w rifcie krzyż.
W rifcie masz?
Tak.
Uuu.
A tu masz rifta?
Tak, mam rifta i tu jest krzyż.
Co? Nie przechodź do Fortnite'a.
Nie bierz go, nie ma po co chyba.
Nie mam grać w Fortnite.
Nie przechodź do Fortnite'a, proszę.
Pozwól mi!
Nie!
Mi, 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 mi.
I ręka mi się
Szybko, odkurzacz, odkurzacz!
Szybko.
zepsuła. Ale że wy aż tacy jesteście zbieracze?
O.
Słuchajcie, to nie jest nic ciężkiego dojść do levelu 50. Zgadzacie się ze mną?
Tak!
Bo nie wiem jak inni.
Krystian tryharduje.
<laughs> Krystian, Krystian, bo się spocisz.
Ty, bo zaraz się za bardzo dotlenisz i zemdlejesz tam przed komputerem.
Krystian. Ja chcę, ja chcę, ja chcę.
No Maciek, złodziej!
No ja chcę!
Dobrze, przepraszam, już nie będę.
Co jest, Krystian?
Ogólnie takiego tipa dostaliśmy, nie wiem czy czytaliście, ale ja się doczytałem do takich ze dwóch komentarzy czy trzech, że między 80 a 90 drzwiami, czyli tamten, gdzie jest ten ogród, no powiedzmy te 89, że jest szansa, że na tym podwórku możemy trafić krucyfiksa.
Jakich? No, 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 no. Na tym podwórku.
Tak, no.
To możemy poszukać.
Twój ulubiony obraz? Krystian, ulubiony obraz!
A!
P, P.
Byłeś moim przyjacielem.
Backyard.
Koń!
Okej.
I konik, to jest najlepszy pokój w Roblox Doors!
O.
No, abyś się zdziwiła, co jakby leciał.
No.
<laughs> Że tak akurat do rogu.
Dobra, ja mam prośbę, bo ponieważ ja nie mam światełka,
Ej.
No.
to Maciek, ja ci pozwolę wszystko podnosić, żebyś sobie kasę uzbierał, ale ja chcę światełko.
Nie chcę. Wiemy, że to ty, Krystian.
Co ja?
Znaczy, no robiłeś psyt.
Ja chcę światełko.
Ja nie. Psst.
Robiłeś.
Jakie niby?
O, podniosłem tom.
Świeciuszkę.
Cześć, Ola.
No kurde, ja światła nie mam żadnego.
A po co ci światło?
Chodźcie, tutaj jest bateryjka dla was.
Ja nie mam światła!
Wow!
No to dla Krystiana.
Olusia uwielbia bateryjki.
Ola, zbieraj pieniążki. Tu już otworzyłem wszystko, Krystian.
Ale ja mam wystarczająco.
No czekam na tą baterię gdzie niby.
A, to na zewnętrznym.
Mi starczy.
Co konkretnie, Ola?
Minie.
Ja mam 15.
Baterii?
No o.
O.
To ja
Michu.
Raz, dwa, trzy.
idę tu.
Ten idzie jeszcze zlutować sobie.
Pod łóżko wejdę.
A gdzie ty jesteś?
Ja się cofnęłam i weszłam pod łóżko!
Chowam się.
Jedzie!
Ja nie wiedziałem, czy Krystian będzie chciał mnie strollować, to się schowałem.
Czemu miałbym cię strollować?
Ale byłam
No jaki
Dzięki.
bezpieczna.
Maciek odkurzacz kolejny, no nie wierzę w to.
Co? Dziękuję, no.
Maciek to najgorszy.
Otworzyłeś skrzynkę przynajmniej.
Dobra, w nosie to mam.
Ta.
Nie miej w nosie!
Uważaj, żebyś się nie przewrócił.
Aaaa!
<laughs> Ale pobiegłeś.
Ale sobie pobiegłeś, ojeju!
Oj, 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 oj. Bez sensu zużyta tabletka.
Dobra, biorę to. Proszę bardzo, proszę bardzo.
Yeah!
Kiedy zjemy przy tym stole?
15. pokój.
Nie, co?
Nie wiem.
A musisz najpierw coś ugotować.
Ani razu. No.
A czemu ja?
A czemu nie?
No bo ja nie chcę.
Ja mogę.
To Maciek gotuje.
Podobno, uwaga, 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 uwaga.
Ja umiem tylko jajecznicę.
Podobno jest taki trik, żeby kolejne drzwi zespawnować.
Może być.
Takie same, musimy iść tyłem. Sprawdzamy, robimy mity i sekrety. Tyłem,
Idę
Naprawdę?
tyłem, Maciek, tyłem, tyłem.
tyłem.
No dobra, tyłem.
Nie jest taki sam.
Ale fajny trik, no
Oszukali.
Kłamstwo, zostaliśmy oszukani.
naprawdę.
To był scam.
Krystian, bateria.
Bateria!
Ale ja mam już full, ja nie mogę już więcej.
A.
Okej. Czy mógłbyś zapalić? Dziękuję.
Ja też nie mam.
A nie, ja też mogę. Ja mogę też zapalić.
Ja będę żebrakiem światłowym. Daj, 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 daj.
Spoko, mógłbym wam kominek odpalić, ale... O, może znajdziecie coś.
To po środku musisz biegać, żeby widzieć.
Powodzenia.
Dobra, ja biegnę do pierwszych. <laughs>
To ja idę na koniec.
Dobrze,
O, bateria.
Macie coś w szafkach?
pozwalam.
Ja miałem pieniążki.
Ja znalazłam baterię.
No, czemu mi czasami to nie podnosi? Ja muszę kursorem w końcu, czy E kliknąć na pieniążki?
Musisz najechać i chwilę poczekać. Jest takie pół sekundy czy sekunda.
Kursorem?
Tak.
No.
A!
Znowu baterię znalazłam, no. A latarki nie mam.
Aha! Ty, ja tyle razy w to grałem i ani razu się nie jarnąłem.
No właśnie chciałem zapytać.
548 odcinek z Doors. Maciek nauczył się podnosić pieniądze z szuflad.
Ta. Ja cały czas się uczę, widzicie, wolno się uczę.
Brawa!
Gratulacje!
Dzięki.
Brawa!
Ciekawe, czy zaraz glitch będzie.
Nie będzie.
Gilcz?
A ja podchodziłem i szybko E spamowałem po prostu, jak wy podnosiliście coś.
Dzicz. To dlatego zamykałeś szuflady.
Tak.
A, no to już się wszystko
Kupol.
Zaraz już wszystko wyjaśnia, nie?
wyjaśniło.
Dlaczego tak u mnie się działo, nie?
17 godzin doświadczenia po to, żeby dostać tego.
Ja.
Żeby nauczyć się.
Oj, ja myślę, że my możemy już mieć więcej niż 17 godzin, wiesz?
No, ale wiesz, co jest najlepsze, że jeszcze mam praktycznie najrzadszy budżet, nie? A ja nie wiedziałem, że szafkami nie trzeba klikać.
Tak.
O, co jest?
Wstyd. Kto ma klucz?
Maciek się schował pod łóżko.
Kto ma klucz?
<laughs> Niechcący. Ja.
Nikt nie ma klucza.
Ja mam, otwieram.
No, co za złodziej patentowany.
Co? No jak to?
No, ja też tak mówię o tym Maćku.
No, ale to Krystian.
Nieprawda.
A!
A! Zapalara?
Tabletki były.
A, to słabo.
Kluczyk.
Ja potrzebuję źródła światła.
Weź kominek. O.
O.
Migu, migu, migu. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze lutujcie sobie spokojnie. Pozwalam.
Zlutowałabym, gdyby
Dobra.
Leci.
ktoś mi nie zabierał szuflad.
Nieprawda.
Prawda. Dobra.
Trzeba szybciej kursorem myszki najeżdżać, <laughs> a nie E klikać.
Tak, tak. Teraz będzie cwaniaczył tutaj, bo się w końcu dowiedział, jak się pieniądze podnosi.
No, ale teraz będę aimowo to robić.
Co nie? A chodziłeś, a do tej pory chodziłeś wsadem czy strzałkami?
Piu, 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 piu. Ja chodziłem na butami.
Butami.
Chodziłem na opak.
Mm.
Ja chodziłem butami.
No, co za złodziej pieniądzowy, no.
Nie wiem, czy wiesz, ale
To tylko piątka.
ja gram tak, na padzie chodzę, a myszką się ruszam w lewo, w prawo.
Tak?
Tak to wygląda, no.
Uuu.
Ba, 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 ba.
Migu, migu było, nie?
Nie było.
A masz świeczkę?
Było, Ola.
Nie było.
Nie, mam, ale nie powiem.
No.
Ktoś nie wie, jak korzystać ze świeczki.
No jak? No na niebiesko.
Tabletki!
Na niebiesko się robi.
Nie, musi się zgasić, musi się zgasić.
Aha, no to nie. <laughs>
Konewka bierze tabletki i oszczędza oszczędne rany.
Wzięłam. Dziękuję.
Ja się zmęczyłem już dopiero 28.
Proszę.
Już myślałem, że przynajmniej przy 50 jesteśmy.
No gdzie?
Nie, no co ty?
Jak my chyba 7 minut gramy.
Ostatnio nie wiem jakim cudem. O,
A!
W dobrym miejscu.
nie wiem czemu za nami się zrespił, okej. Ostatnio mieliśmy dobre tempo, bo ostatnio chyba w 17 minut byliśmy przy 90 drzwiach.
Bateria.
Też tak u ciebie zacinało?
Nie.
Zacinało?
O.
Uuu.
O nie.
Uh-oh.
O nie, ja nie wiem, gdzie
Miguś.
Moja.
uciekać.
Po prawej jest szafa.
Dobra. A jak się schowam za szafką?
A! Ja już wejdę, już wejdę.
Dobra. Ja też wchodzę.
Haha! Teraz dostanę zapalarę.
I zapalamy.
O, baterię.
Nice.
Baterie mi nie są potrzebne.
Gratuluję.
Czemu mi gra daje baterię, jak ja nie mam nic światła?
A wiecie, co by mogli dodać do patcha?
Gra daje ci baterię, bo cię kocha.
Wiesz, paliwo do zapalary.
Co by mogli dodać? <gasps> No,
Tylko nie do latary.
Paliwo? W sensie gaz.
mogliby.
W sensie wtedy mógłbyś już mieć samochody prawie.
<laughs> Tak.
Petycja, chcemy samochody w Doors.
Zgłaszam aprobatę.
Wyobrażasz to sobie? Samochodem śmignąć przez to drzwi.
Chciałabym... No chciałabym tak maluchem przejechać przez wszystkich.
Maluchiem.
Tak.
To, dobra.
O, mam klucz!
Nice.
Ja też.
Otwieram.
Dobra.
Dobra. Przechodzę dalej.
O, oczka.
Oczko, oczko.
Czyli idziemy na prawo.
Nie wiem, ja otwieram tutaj szufladę, w której nic nie... A! Spojrzałam się na oko.
No idź, Maciek.
Nie, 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 nie te.
Za daleko byłeś. Za daleko byłeś.
Nie te. Nieprawda.
O! No, to dla mnie!
Plaster był. Sorry. Ała! Teraz już dla mnie. I co?
Wow, wow, wow.
Krystian?
Co?
Co?
Krystian się bał, Krystian się
No wiem, że za
No,
bał.
daleko byłeś.
nie byłem za daleko.
No jak to nie?
No nie, ciemno znowu jest.
No nie byłem, no widziałeś, że nie byłem.
No normalnie.
Nie.
Normalnie.
Zgaś ten, bo tracisz.
Sam się zgaś. Pieniądze!
A ja... Czemu? Co pieniądze?
Zapalara po lewej!
<gasps> Ja chcę zapalarę!
Nie. Nie uda się.
Uda się. Ja się nauczyłam, że jak tutaj nie ma oczu, to my już będziemy biec.
<laughs> A jak są oczy?
Jak nie ma, ale tu są oczy, są z tyłu.
A jak... Ale bo się pojawiły teraz, jak on się pojawił. Ale jak jest długi pokój i ma oczy, to nie biegniemy.
Aha, no.
Olu, biegniemy zawsze chyba na pierwszym pokoju po 25 drzwiach.
No dobra.
A, prosto chyba było.
<laughs> No
To co? Kto
Dobra.
jest prosto.
wchodzi do szafy? Kto wchodzi do szafy jak będzie?
Ja!
Do szafy jak będzie?
No?
A tak można?
Ale chyba nie ma szafy.
No jasne. Tylko musisz szafę trafić. O, nie ma szafy
Nie
Nie, no nie ma szafy.
akurat.
ma!
Nie ma.
Nie ma szafy.
Ale ja wiem, co spróbuję. Ja za tą półkę na lewo próbuję pobiec.
<laughs> Dobra.
Umiera.
Dobra, uciekłem, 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 uciekłem.
100%.
Jestem za ten. O, złapał mnie.
Przeteleportuję go.
Jak to głośno było!
Nie. Ale wiesz, że ja to słyszałam?
No, wiesz, jak to głośno było? Aż mnie odrzuciło.
No, a to trochę...
Jedyny problem to taki, że Maciek już nie odzyska swoich itemków.
No właśnie chciałam powiedzieć.
Nie, nieważne.
A co ty tam miałeś oprócz świeczki, z której nie umiesz korzystać?
<laughs> Tabletki.
<laughs> A, dobra.
Świeczki, z której nie potrafisz korzystać.
<laughs> No weź, masz A1000 i nie wiesz?
Ej, dlaczego mi nie kupuje?
Nie wiem.
No, już jestem.
Już myślałem, że zostaniesz oskamowany.
Ja też już tak myślałem.
Byłoby śmiesznie.
Bo klikałem, klikałem, coś mi nie...
Dobra.
Padziąg?
Ej, ej, ale co jest w ogóle?
Tak.
Ja mam jedno życie ekstra.
Nie masz, to jest po prostu jak masz w prawym górnym, to znaczy, że nie będziesz musiał zapłacić za kolejne.
No to jak?
Normalnie. O, migu, migu.
Wow! O,
Maciek, jak tam
Ale...
faktycznie.
świeczka?
Jaka świeczka? Jakiej nie mam? Biegnijcie dalej!
A po co biec?
No bo będzie leciał.
Nie będzie.
Na pewno?
No nie będzie.
O, mam tabletki.
Nie, mówię wam. Będzie leciał. Żartowałem.
Ale ja otwieram sobie drzwi.
No dobra, nie wiem, ja lecę dalej.
Robimy Oli glitcha?
Nie róbcie mi Nie!
Robimy.
Proszę! Nie róbcie!
Glitch, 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 glitch. Glitch, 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 glitch.
Nie zrobisz mi glitcha. Nie zrobisz mi.
Dobra.
Nie zrobisz mi glitcha. Nie zrobisz, bo
Masz rację.
Zrobiliśmy?
musisz otworzyć figurę. Ha!
Ej, no weź!
Wiedziałam!
No ej, no nawet nie zlutowałem, no!
<laughs>
Na spokojnie.
Ale to było niemiłe.
No na spokojnie właśnie, na spokojnie.
Krystian.
O, mam książkę pierwsza.
<laughs>
Drugi.
Kwadrat 9.
O!
O, o.
W samym rogu była jedna książka. W samym rogu.
Okej. Coś tu słyszałaś, Ola?
Tak, słyszę notatkę.
Ja po mojej stronie nie widzę jak coś.
Globus.
O, pieniążki. Kartka. Jest.
Po mojej stronie na środku chyba nic nie ma.
Lista. Które to będzie iść teraz, Ola?
Okej.
On gdzieś środkiem.
A ja nie wiem, ja nie patrzę.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, proszę, nie na mnie, nie, no. On poszedł koło na prawo na maksymalnie, no on się
A, widzę.
A gdzie ty jesteś?
zgliczował, no.
No chyba przy biurku był. Nie umieraj!
Dobra, ja ci go...
Do szafy!
Kogo złapał?
Mnie,
Krystiana.
Krystiana.
zagrowałem go na siebie, żebyś nie umarł.
A nie, no ja bym nie umarł.
O,
Umarłbyś.
Nie umarłbym.
ale to było miłe.
Tak, zagrowałem go na siebie.
Nie musiałeś tak się poświęcać.
Myślałem, czy nie wziąć tabletek. Myślałem, że w ostatnim
On jakoś...
Dobra, robię kod.
momencie nie pójdzie, ale no.
Ale on speedruna jakiegoś robi, on chodzi dziwnie.
4, 4, 9,
Dobra.
Ola, Ola, on idzie na nas.
Respawn.
2,
Co? Od nowa, od nowa.
6. A!
Czemu on łazi tak po środku?
A czemu?
No właśnie.
A to moje itemy będą jeszcze, czy nie?
A czemu od nowa?
Nie, nie ma, nie ma, tu już nie będzie.
Ale już mamy kod, mamy kod!
Dobra, ale muszę najpierw do was dojść.
Ola, on się zgliczował! Ola, on się zgliczował!
Pokaż!
Tu, tu. Nie wiem, gdzie on jest.
No tam jest. Cześć!
Ale ja tam się chowałem wcześniej.
Tu, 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 tu.
Żeby on się tylko nie teleportował do nas, nie jak u innych, nie?
Czy wy naprawdę nie otworzyliście drzwi jeszcze?
Dobra, ja otwieram.
No nie, czekaliśmy na ciebie.
4, 4,
Widzę.
6020.
Cześć Goblingo, cześć Konewka, ale masz oczy i skupienie.
9, 2, 6. Proszę.
Dzięki.
Nice.
Proszę bardzo.
Tu, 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 tu.
Dobra, punkt kumulacyjny.
Uuu. Pieniądze.
Kumulacyjny. Ola. Tak.
Kumunulacyjny.
Punkt kumulacyjny, uwaga!
Witają się z nami, widziałeś?
Odsuń się, bo chcę go się zapytać teraz, dobrze?
Dobra, już, już, już.
Właśnie, więc się odsuń. Chodź,
Ja kupię coś w tym
Siema.
Krystian, bo
czasie. Dobra, to skoro straciłem wszystkie itemy, to nie będę taki. Kupię wszystko, idę pogadać z El Goblingo. Siema, El Goblingo.
ja chciałam ten klucz.
Halo! Gin, demonie! A, mógłbym na nim użyć krucyfiksa, gdyby można było. <laughs> Ha, ha!
Nie wyciągaj tego przede mną!
Ha! A, Ola, uważaj, na ramieniu masz takiego! Ja go przepłoszę!
Nie!
Uważaj!
To jest mój przyjaciel!
Ola, uważaj! Uważaj, ja go przepłoszę!
Dobra, dobra.
Zostaw!
W imię klucza, wytrycha i piguł wypędzam cię z tej szafy.
Nie!
Teraz.
Nie!
Teraz.
Wypędzam cię.
Nie!
Wypędzamy. <laughs>
Wypędzona została. I musiała się pokłonić przed krzyżem, widziałem.
Jest mi smutno.
No nie.
Tak, tak, tak. W każdym razie tak by mogło to wyglądać. Kiedy można byłoby oczywiście El Goblingo.
No, pamiętajcie ogólnie, że to był fanmade, nie? Szkoda, że tak nie jest.
Nie?
Smuteczek. Nie. A u ciebie tak było?
Tak. Nie.
A.
U mnie tak było.
Zapalara! Ola!
A tam jest oko!
A!
No. <laughs>
Zbejtowałeś mnie!
Nie widziałem!
Ta, na pewno.
Zbejtował mnie!
O pieniądze.
Widziałeś to, Maciek?
Ta, znaczy nie widziałem, dobrze, że nie widziałem.
Bo on do mnie krzyczy tu je, że do niego się odwracam, ja go szukam, widzę gdzie jest, a za nim oko, nie?
<laughs> Ta, słyszałem właśnie, nie?
Oko, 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 oko.
A ja z szafy wypadłam wcześniej, ja zdrowia nie mam.
I co, Krystian, co obstawiasz?
Co?
No obstawcie, obstawcie.
Ja obstawiam kanapę.
Zobaczymy, które drzwi.
Te. Ale ja nie mogę
Lewe,
Ja stawiam na T.
sprawdzić, bo ja umrę.
Krystian? A ja stawiam na... Nie wiem.
Bo ja umrę, jak ja wejdę.
No dobra, to ja sprawdzam to, co Ola wybrała.
<laughs> Dobry wybór, prawie.
Okej, dobra.
<laughs>
<laughs> Ała.
O!
O. Mryngnęło!
Ja mam szafę.
Nie zdążę! Dobra, zdążę.
Ja mam łóżko!
Zdążę.
No i co?
Nie wiem, nic.
Hello?
Chyba? Nie, no nic, nie.
Leci czy nie? Co to za oszustwo?
O, plasterek.
Co to za oszustwo?
Ciemno.
Ola,
Ciemno.
Proszę!
twoje ulubione... O, nie mam latarki, zapomniałem. Tu, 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 tu.
Ja też nie mam.
Haha! O.
Idziemy po ciemku, idziemy po ciemku.
Jej jest mało. <laughs>
<laughs> Ale dam radę, dam radę?
Ja dam radę. Nie ma psyt, nie rób!
Ale to nie ja.
Ale to nie ty, ja wiem.
A no to czemu na mnie nakrzyczałaś?
Kto?
To było do Krystiana, przepraszam.
A, no dobra.
Krystian, czy ty otworzyłeś już?
Teraz było, teraz był.
No, słyszałem, że był pst.
Otworzyłeś?
Tak.
Czemu nam nic nie mówisz?
No to czemu nic nie mówisz?
Mówię.
Ale ty jesteś hamuwa, nie?
Aha.
<gasps> A wy jesteście, ja wam otworzyłem, a wy jeszcze narzekacie.
No bo nawet nie informujesz.
Bo nie powiedziałeś!
No, bo nie byłem pewien, musiałem sprawdzić, czy na pewno otworzyłem.
Jesteś niedobry, jeśli chodzi o grę zespołową, bo grasz sam.
A ty jesteś niedobra względem mnie.
A kuku, a kuku, a kuku, a kuku,
O.
Trudno. Ja przynajmniej gram zespołowo.
a kuku. Zbiera obrazy.
Sam se zbieraj.
Dobra ty.
Ja już zrobiłam.
O nie, Ola, ja przepraszam.
Co?
No bo jestem samolubny.
No i co?
No był tu plasterek i chciałem ci go oddać.
Ale Krystian ma chyba kulcz, to będzie roślinka, którą powącham. No.
Aha, okej. To nieważne. Czemu wy źle zastawiacie te obrazy?
Ja dobrze postawiłam swój, to Krystian zrobił.
Krystian, troluje.
Nie, ja dobrze swoje zrobiłem.
Ta, na
Ja
Nie, ja tylko jeden.
pewno.
zrobiłem 3 i wszystkie dobrze.
O.
O, miga.
Dobra, to zabawimy się teraz w minigierkę, co?
Jasne.
<laughs>
E-o.
Zdążyłeś, Krystian, czy nie?
Zdążył.
O kurde, ale o, chyba stiltowałem go.
Cwaniak.
Chyba się zdenerwował.
Chyba tak, bo nic nie mówi.
Cwaniak.
O, pieniądze!
Moje!
Haha!
<laughs> Nie.
Cwaniaczki. O, pieniążki.
Co?
O, więcej Nie wiem, czy podniosłam.
Tu, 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 tu.
No, które Maciuś obstawiasz?
Ene due rabe. Torba, dorba, ósme smakę, Euzeus,
Maciek lubi żabę.
66, 67 czy 68?
Kosmoteus i Morere, Bax. 68.
Aha.
Okej, Maciek.
Prawie ci się udało, rzeczywiście.
<laughs> Ała. A wy?
67.
Okej.
Tu, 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 tu. O.
Ola, jak ostrożnie.
Bo ja się boję, to dlatego.
<laughs> Ale plasterek był.
Ale podniosłam.
A, dobra.
O Jezus, boję się zawsze tego.
Jej, to jest tak głośne.
Zwłaszcza jak tam z tyłu się stoi, nie?
Ta.
Pup.
Roślinka to jest mięta.
Pieniądze.
Pieniądze, pieniądze.
A ja lubię niestety na 100% w słuchawkach grać.
Pieniądze, pieniądze.
Ale ktoś mi pisał, że podobno w tym pokoju jest większa szansa na krzyż, a my nawet nie patrzymy.
To nie graj.
W którym tamtym?
Nie ma.
No w tamtym.
Cofamy się! Cofamy!
No ja chcę zobaczyć, ja jestem ciekawa.
Ale ja mam krzyż.
Ale może drugi będzie.
Ale może być drugi. Pod łóżkiem, na łóżku, coś? Kurde, ja nie widzę.
Najgorsze jest to, że ściany są takie ciemne, ja nie widzę nic.
Że tę.
A po francusku to znaczy co?
Kalafior, że tę.
Nie wiem, bo ja nie znam francuskiego.
Okej. Ja też nie.
Ale Krystian zna, co to znaczy?
Nie, nie znam.
Ja po francusku umiem oui oui i le baguette. I to jest wszystko.
Oui, oui.
A ja co potrafię?
A green worm pours a glass towards a glassmaker around 8 o'clock. Un ver vers vers un verre vers un verrier vers 20 heures.
No ty nam powiedz.
Ty nam powiedz właśnie.
<laughs> No właśnie nie wiem. Ja się w sumie nie wiem.
Będziemy biec, będziemy biec!
Biegniemy, biegniemy. O, Maciek tym razem nie sprintuje z tym. Z
Nie.
Nie.
sikiem.
Nie, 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 nie.
No to tak średnio bym powiedział.
No dlaczego? Sam sobie biegnij. W prawo!
O nie, źle pobiegłam.
O.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Tu, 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 tu,
O
Dasz
tu, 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 tu,
nie.
radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę.
tu, tu, tu.
O nie.
Tu, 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 tu,
Prosto.
O
A ty,
tu, tu,
nie.
ej, a w tym ranie może być krzyż?
tu, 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 tu.
A czemu nie?
W sensie?
<clears throat> No w sensie teraz jak biegniemy, czy może być krucyfiks?
A nie, chyba nie. Chociaż może, nie wiem.
Myślę, że niebo automatycznie by go złapał.
A no dobra.
Przynajmniej tak mogę sobie to tłumaczyć.
Schowaj się na to, schowajcie się tam na lewo.
Udało mi się, mimo że źle pobiegłam.
Halo!
Halo. Dzień dobry, dzień dobry.
Halo! Dżem dobry.
<laughs> Siema.
Dżem smaczny.
Pieniążki, pieniążki.
<clears throat> Leci czy nie leci?
Pieniądze, pieniądze. Kto?
Leci ci gil z nosa.
No miał lecieć.
Haha.
Pepa!
Nie, mi nie leci.
To jest PP.
Pepa.
Prosto, prosto, nie musicie się obawiać, znam drogę.
Okej.
I nagle wyskakuje ten dupę.
<laughs> No byłoby
<laughs>
To by było...
śmiesznie.
O! Używam krzyża!
O mój Boże.
Ten lepszy.
O, okej, okej.
Ten lepszy leci. Ja się chowam.
Żegnaj, demonie!
<laughs> Ja aż poszedłem.
Nie macie tu z nami! Giń! Poczwaro, nieczysta. Teraz idę otworzyć drzwi.
<laughs> Dobra, ale nie musisz wytrychem.
Ale nie ma kłódki.
A.
O, teraz. O nie.
O nie.
Tu, tu, tu.
A to ten długi korytarz? Nie. Ja się
Tak.
Tu jest bardzo ciemno.
zgubiłem. Co jest? O.
U.
O
<clears throat> O,
O, w dół.
nie.
schody w dół, schody w dół. Co jest?
Schody w doła.
Nie wiem, idę, dobrze?
Prawo albo lewo, tak?
To...
O, znalazłem.
No ile tych ciemnych pokoi?
O, dobrze, że Krystian dobrze wybrał.
Za dużo, już trzeci pod rząd był.
Mi się zapalara zaraz skończy, więc będzie śmiesznie.
O, tu. Tu, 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 tu.
Prawo.
Tu.
8, 6. No co jest?
O!
Okej.
Tu, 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 tu.
Okej. O, dobra.
No, o.
O!
O.
Patrz, patrz, czy ja zdążę? Czy ja zdążę? Ola, zdążyłaś?
Ja się schowałam! Ja się schowałam!
Krystian, chowaj się.
Spoko. Ja jestem schowany.
Ja już też.
Nie mogę wyjść. Nie mogę wyjść z szafy.
A czemu on leci?
O, wylazłem
A, dobra,
Nie leci.
mi z szafy.
przestał. Pam, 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 pam.
Prosto. 8, 8.
8, 8, jesteś łosiem.
Biegnę!
Nie.
<laughs> Ej, wiecie co?
Biegnę!
Nie mamy zapalary, więc będzie śmiesznie.
No będzie.
No ja też nie mam. Ja nawet nie wiem, gdzie ja mam biec. Czekaj, nie ma psyta?
Ej, psy tam mam. Co jest?
Właśnie, a ja nie mam? Ja nie mam, dobra.
Dobra, mówicie, że tutaj teraz krucyfiks?
O! Tu może być. No, rozdzielmy się jakoś.
Gdzie?
Rozdzielamy się.
To ja idę do posągu.
Że podobno, nie jestem pewien.
Nie
Tak
Idę do
no, to
ktoś
posągu.
wiesz, jakiś fart.
napisał. W sensie, no, inaczej, wydaje mi się, że po coś by był ten ogród, a nie tylko taki do przejścia, ale...
No nie wiem.
A mi się wydaje, że w ogrodzie nie ma nic, dlatego będą robić reworka. O Boże, ja mogę przejść przez te krzaki! Ja myślałam, że to ściana
No ja
No ja też,
jest.
łażę krzakami cały czas.
ja też, ja też.
Wow!
U mnie nie ma.
Może przy statule, czy coś?
Chyba.
Nie.
O kurde, już myślałem, że jest.
A czemu za tą statuą taka dziura jest jakby w ścianie?
Chyba że zostaliśmy strollowani. Dziura?
Nie, no nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
To jest cień, Ola.
<clears throat>
To nie jest dziura.
Taka kropka po prostu?
Tak, taka kropka na czole.
Jak coś, to po mojej stronie nie było.
Cześć, Maciuś.
U nas też nie. Wiecie, że ja nie mam światła?
Albo źle spojrzałem.
Hej, ja mam zapalniczkę na 3%.
Wiesz co, ja też nie mam, ja nie mam w ogóle nic.
A ja mam dwa lockpiki.
Które 9-1 jesteśmy, tak?
Ta.
Let's go!
A!
O, Krystian już!
Pierwsza moja, jak coś.
Pierwsza ofiara już jest. Ej, ale śmiesznie, bo ja nie trafię do szafy nawet.
O, będzie leciał chyba?
Leci?
Leci.
Tak?
Nie.
Nie wiem.
Tak, leci.
Leci.
Dobra. <laughs> Na pewno?
Dobra, ja wejdę do szafy.
Tak.
Tak, leci, leci, leci. Dobra, przeleciał.
Oj, bo już mnie chciało wyrzucić szafa.
A czemu mi... Drzwi mi zamknęło. O.
O.
O, Krystian, dobrze.
O Jezus, oczami do... W którą stronę musimy iść?
<laughs> Za oczami.
W tą, w tą. Idziemy za Maćkiem, idziemy za Maćkiem.
Ale ja do szafy się chowam.
Dobra, dobra.
Tak? Trzeba?
Chyba nie. O, teraz będzie trzeba się schować do szafy chyba.
Psytusia mam.
Będzie leciał? Leci?
Nie wiem, ja się chowam.
Czekaj. Jakbym go słyszał.
No ja chyba też go słyszę, ale nie jestem pewna.
Nie leci.
Lecimy.
Nie wiem.
Dobra. A, weszłam w pułapkę. Ojejku.
Ła, dziabnął mnie.
Poczekajcie na mnie.
Dobra, Krystian, nie otwieraj kolejnych.
Otworzyłem.
Leci, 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 leci!
Dobra. Mam szafę.
Przerzuci, teleportowało mnie!
O, o.
No nie!
O!
Jaki fort! Jaki fort!
Wlazłeś?
Jaki fort!
Teleportowało cię obok mnie.
Tak! I zdążyłem do szafy obok wejść.
Nice. Pierwszy raz przechodzimy totalnie po ciemku. O! Koniec, koniec, koniec!
Nie ma tu pułapki, nie ma, nie ma, nie ma!
Ja!
Nie ma, nie ma, prosto biegnij! A, po ciemku!
Dobra. Dyń pionka, dyń pionka, dyń pionka, dyń pionka.
Dało się! Dyń piątka!
<laughs> Huh. Ale...
Bardzo ładnie to zrobiliśmy.
Wow.
Nice. To była gra strategiczna.
O nie, teraz też nie będzie światła.
Nie.
Tak.
Ale Krystian miał mnie farta, nie?
Poczekajcie, ja mam dwa lockpiki.
Bo mnie teleportowało koło ciebie.
Teleportowało cię obok mnie, a zaraz obok była szafa.
Ta, i tam, że schowana jest, że ktoś się już chowa i ja mówię, co jest? I tylko szukam. O.
Dobra, to teraz pytanie. Ja mam pobiec tu na prawo i spróbować go zagrować? O.
Nie. Nie dasz rady.
Możesz, nie wiem, jak chcesz.
Dobra, to spróbuję go zagrować na prawo jak coś.
Okej.
Jak chcesz. Ja będę szła normalnie. Dobra.
Ola, on za nami leci cały czas, nie?
Maciek, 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 Maciek!
Co?
Do szafy musiałam wyjść!
Ale jest za wami?
Jeju!
No bo ja już kucałam, a Maciek dalej bijek za mną, a figura za nim!
On biegnie!
Figura poszła sobie na lewo, poszła na lewo, tak jak ja stoję.
Ja jestem po lewo?
Dobra.
Nie wiem, ja nie słyszę figury, nie wiem, czy mogę wyjść.
Ja idę górę sprawdzić.
O, idzie do mnie chyba. Tak.
Gdzieś na lewo go słyszę.
Mam bezpiecznik jeden.
Idzie do mnie. O, mam minigierkę, mam minigierkę!
Dobra.
E, E. E, E.
Mam dwa bezpieczniki.
Q, Q, E, E, Q, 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 E, Q, E, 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 F, Q, Q,
Dobra. WWE. Zrób.
Jak tam wam idzie?
E, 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 Q, E, E, Q, Q, Q.
Ja nie wiem, gdzie mam iść.
Uff.
Ja nie wiem, gdzie wy poszliście.
Ja go gdzieś słyszę, a ja go gdzieś słyszę, ale nie wiem gdzie.
A wszystkie już?
Zaraz wam powiem, gdzie... Jest na środku, idzie w prawą stronę.
Nie.
Tak jak ja jestem oczywiście, idzie na prawą stronę. Dobra, jeszcze dwa. Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. Nie wiem, gdzie jest, nie wiem.
Ja wiem, w tym środkowym jest pokoju.
To idź, Ola, ja od razu go wrzucę.
Ja podniosę.
Cześć, Ola.
Cześć. A nie, nie ma go.
Ja już czekam na ostatni.
Ja tu, Ola, już zebrałem 3.
Aha. No to nie w tym pokoju, to...
Na korytarzu też może być.
Dobra, dobra.
Przy ścianie na przykład, albo leżeć na blaszce.
Mam, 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 mam!
No to dawaj, je wkładam i kończymy.
Ja już idę sobie stąd.
Już!
No, dobra, nice.
Dobra, proszę. Pyk!
Zrobione!
Instancik, proszę bardzo, ocaliłem.
Myk, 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 fik, fik, fik. <laughs>
Moja ulubiona małpa.
Bardzo ładnie.
No.
Pam, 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 pam.
Dobra, lecimy.
Pa, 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 pa.
A ja też mam robić, czy nie?
Ej, oczywiście, Olu. Działaj sobie.
Dobra. 2, 1,
Pa, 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 pa.
Pum, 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 pum. Dobra, zrobione.
3.
Wszystko ogarnięte.
Ja czekam.
Zassało.
<laughs>
Dobra, Maciek, może być.
Tu jest łogień, łogień. Tu jest exit, exit.
Łogień!
Tam jest łogień, łogień.
Dobra, drugi etap zrobiony.
A co się stanie, jak ja będę... A nie mogę iść, ale oszukane to jest. Jak wygracie minigierkę, ja nie mogę zejść na dół.
Chyba tak było. Zrobione!
Dobra.
Już? O!
Już!
To ja prawie, prawie byłam blisko tego, jak ty... O, nie w tą stronę biegłam!
<laughs>
No, tam zawsze się myli.
Tak, powinni to odwrócić, bo mi się to nie podoba.
Zawsze ci odwraca w jego kierunku.
No. Niu.
Biegnę!
Tiruriruriro, tirurirura.
Zobacz, jakie mam wytrychy.
Nice.
O! Ja też mam wytrychy, halo.
Good job. Jak coś, good job.
Jestem zdumiona, że przeszliśmy to bez światła.
Ola, Ola? Ej, Olu, ty jesteś dentystą figur?
No.
Tak.
Tak to wygląda, trochę usyfione to.
Hehe.
O, uwaga. Leci.